Niesłuszne bany, masa cheaterów oraz brak szacunku do graczy. Tylko parę rzeczy, jakimi można byłoby opisać Riot, jeżeli chodzi o ich ruchy w Valorancie. W ostatnim czasie ja oraz wielu twórców starało się nagłaśniać narastające problemy. W tym filmie jednak podsumuję wszystko, czego udało mi się dowiedzieć oraz raz na zawsze rozwiać czyjeś domniemania, że to wszystko to są urojenia i niesłuszne czepianie się małych drobiazgów. A więc zaczynajmy. Poruszając problemy Riotu, trzeba zacząć od głównego filaru. Anti-cheat Valoranta od dłuższego czasu jest nie dość, że przewrażliwiony jak nastolatka, to jeszcze jego działania zakrawają o coś więcej niż tylko monitorowanie waszej gry. Pozwólcie mi więc, że wam to teraz wyjaśnię, tak by każdy to zrozumiał. Vanguard z założenia jest oprogramowaniem, które ma wyłapywać rzeczy w waszym systemie w heurystyczny sposób. Jest to metoda opierająca się na intuicji oraz doświadczeniu zebranym przez poprzednie lata działania. Problem w tym, że nie działa to tak, jak powinno. Teraz wprowadzę wam inne określenie, jakim jest whitelista. Znajdują się na nim programy do myszek, tracker, Discord i wszystkie rzeczy, które według zasady są bezpieczne z punktu widzenia Vanguarda. Nie zmieniają one nic w systemie i nie mają na celu ulepszenia wam rozgrywki. Problem pojawia się wtedy, gdy rozbijemy tą listę na dwie części, czyli aplikacje do myszek i nakładki. Drivery myszek są często banowane przez pomyłkę. Używają one plików certyfikowanych przez Microsoft odpowiadające za rejestrowanie ruchów myszki i jej przycisków, więc na logikę nie powinno być w tym żadnego problemu. Vanguard jednak, korzystając ze swojego doświadczenia, banuje osoby, u których zostaje to wykryte podczas grania w samą grę lub też w trakcie grania w cokolwiek innego. Jeśli jednak chodzi o trackera i każdego rodzaju nakładkę, sprawa jest nieco inna. Tracker to nakładka, która nie ingeruje w pliki gry i nic nie nadpisuje. Przez to jednak, że Riot chciał bardzo zmniejszyć ilość kolorbotów, czyli oprogramowania bazującego na kolorze waszego outline'u na agentach, by pomóc wam w wystrzelaniu na chłopski rozum, to zjebał wszystko inne i bany dostają również ludzie korzystający z trackera, bo z doświadczenia nakładka równa się kolorbot. To jednak nie koniec jaj z Vanguardem. Jak powiedziałam wcześniej, działania Vanguarda zakrawają o coś więcej. Skanuje wasz system regularnie i nie tylko podczas gry w Valoranta. Są przypadki, gdzie ludzie mają mody lub innego rodzaju programy do poprawy rozgrywki w innych grach niż Valorant i też dostają bana. To jednak nie koniec. Informacje, które pozyskuje Vanguard, są zapisywane na oddzielnym pliku, który przy okazji jest szyfrowany. Więc jeżeli spytacie mnie, po co to robi, to odpowiem wam tak. Vanguard notorycznie łączy się z chińskimi I P. Tyle. Loguje nazwę komputera, hardware I D, listę procesów i te dane, które w przyszłości pomogą im w wykrywaniu problemów poprzez doświadczenie. Od osoby, która wytłumaczyła mi cały ten proceder z Vanguardem, za co dziękuję majster, wiem jeszcze, że dużo ludzi od ostatniej aktualizacji Vanguarda zmagało się z blue screenami podczas grania Valoranta. Wyskakiwał im ten oto error. Wam to nic nie mówi, ale chodzi o to, że procesy Vanguarda wpierdalają się w obręby systemu, które nie powinien, powodując tym samym problemy z jądrem Windowsa. Nie zamierzam zakładać, że Vanguard stał się jakimś spywarem czy coś. Ja też się na tym nie znam i opieram się na danych od osób, które rozumieją tego typu programy. Nie zmienia jednak faktu, że jest to zbieżne z tym, co widzimy w grze i community, bo ludzie, którzy dostają bany za aplikacje trzecie, Mówią, że mają odpalone tylko aplikacje do myszek oraz nakładki z innych aplikacji, więc coś w tym musi być, że z tego doświadczenia powstają różnego rodzaju problemy. Co do certyfikowanych programów, możecie wpisać w Google, co to są i zobaczyć i wyjdzie wam to, co wam powiedziałam. Microsoft je akceptuje, są one na whiteliście, ale z jakiegoś powodu, z doświadczenia Vanguard je banuje. Tu przechodzimy do konsekwencji działania Vanguarda. Ludzie dostają bany za przeróżne rzeczy. Według grafiki przedstawionej w newsletterze Valoranta, banowanie cheaterów wzrosło na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wiecie, kiedy też wzrosło banowanie niesłusznie graczy? Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo większość osób, które powie wam, że dostało bana, dostało tego bana właśnie po początku tego roku, w tym również ja. Oprócz tego, że wszystkie historie zaczęły się właśnie w podobnym czasie, to mają też one dużo wspólnego. Więc pozwólcie mi teraz, że przytoczę wam pierwszą z wielu historii, jakie mi podesłaliście. Dziewczyna dostała dwa bany. W dwóch różnych momentach, ale oba dotyczyły aplikacji trzecich. Jeden z nich prawdopodobnie za celownik do Minecrafta, który w żaden sposób nie ingeruje w grę, a co dopiero Valoranta. Był to element graficzny, który działał i wyłącznie wizualnie. I oczywiście bez żadnych ostrzeżeń dostała bana. Permabana wraz z H W I D banem. Dla tych, co nie wiedzą, H W I D ban to ban dotykający fizyczne urządzenie. H W I D to unikalny identyfikator sprzętu, który generowany jest na podstawie parametrów komputera, takich jak płyta główna, dysk twardy, karta graficzna i tym podobne. Trwa on cztery miesiące i po ich upływie można z powrotem grać, ale na nowym koncie. Dziewczyna odezwała się do supportu, ale dostała tylko informację, że dokładny powód bana jest tajemnicą, by cheaterzy nie wiedzieli, co tym razem zawiodło i nie ulepszali swoich oprogramowań. Co z tego, że w tym momencie nawet ChatGPT wam napisze taki program. Drugi ban był po utworzeniu nowego konta na tym samym komputerze. Nie zdążyła zagrać nawet jednej gry, bo znowu dostała bana. Zero ostrzeżeń, zero informacji i możliwości odwołania się. Pokazuję wam właśnie tą historię dlatego, że jest idealnym przykładem, że nawet jak poczekacie i założycie nowe konto, to może się okazać, że dostaniecie kolejnego bana, bo nie macie jak temu zapobiec. Nie wiedząc, za co dostaniecie bana, może się okazać, że nawet jak wyczyścicie wszystko, co wam się wydaje podejrzane, to zostanie ta jedna rzecz, o której nie mieliście pojęcia albo w ogóle wam przez głowę nie przeszło, że mogłaby tworzyć takie problemy. Teraz przejdźmy do drugiej historii i tutaj wam ją przeczytam. Niecały tydzień temu grałam, jak gdyby nigdy nic, z kolegą Valoranta. Nagle ścięło gierkę i byłam pewna, że wyskoczy komunikat Cheater Detected. Ku mojemu zdziwieniu wywaliło mnie całkowicie z gry i pojawiło się powiadomienie o permanentnym banie na moim koncie za używanie oprogramowania stron trzecich. Nigdy nie używałam czegoś takiego. Zawsze grałam fair play i starałam się ze wszystkich sił grać uczciwie. Gram Valoranta od ponad roku, co łączy się z ogromem czasu włożonego w to konto, a także pieniędzmi. Straciłam ponad sześćset złotych. Byłam w szoku i nie wiedziałam, co mam zrobić. Kolega na V C musiał mnie uspokajać, bo nie mogłam nawet zebrać myśli, żeby napisać odwołanie. Ostatecznie napisałam dwa tikety, z czego na jeden odpisał mi bot z informacją, że skontaktują się ze mną w ciągu jednego, dwóch dni, co nigdy nie nastąpiło. A wczoraj usiadłam więc do komputera i napisałam kolejne odwołanie z prośbą o ręczną weryfikację.
Dostałam jednak wiadomość, że według Riot Games blokada została nałożona prawidłowo, a każde moje kolejne zgłoszenie będzie automatycznie zamykane. Chciałam zaznaczyć, że w momencie otrzymania permanentnego bana miałam w tle odpalonego tylko Spotify'a, SteelSeries G G, Valorant Trackera od Overwolfa, który miał być uznawany za bezpieczny, bo służył tylko do sprawdzenia statystyk i miał współpracę z Valorantem, no i kilka innych rzeczy, nieistotnych aplikacji takich jak na przykład Medal. I tutaj warto poruszyć parę rzeczy. Po pierwsze, Riot nie powie wam, za co macie bana, bo jest to niezgodne z ich polityką i pomoże to cheaterom w ulepszaniu ich programu. Po drugie, według regulaminu Riotu, który akceptujecie zakładając konto, permabany i H W I D bany są nie do odwołania i są nadawane bez ostrzeżenia, więc w sumie sami pakujemy się w to, że jak stracimy konto, to nic z tym nie możemy zrobić. Po trzecie, gdy wyślecie zażalenie, to odpowiedzą wam w jeden i ten sam sposób, a jak będziecie dawać im dowody na swoją niewinność lub zbyt zatruwać im głowę, to zakończą waszą rozmowę i powiedzą, że nie będą odpowiadać na kolejne tikety. Po czwarte, mass reporting nie istnieje. Wiecie, jak często ludzie są po prostu zgłaszani za nic? Że są na przykład słabsi i się ich zgłasza za cokolwiek i najczęściej za cheatowanie, bo jest to największy wymiar kary, albo za to, że są na przykład bardzo dobrzy i mają bardzo dobrą rundę i was zabijają w, w przeciwnym teamie i nie potraficie się z tym pogodzić, że są lepsi i też ich zgłaszacie za cheating, bo są po prostu za dobrzy. Często te zgłoszenia nie mają nic wspólnego z tym, że ktoś cheatuje. I ludzie nie dostają za to banów. Przez całe życie, jak jestem w community Valoranta, takich sytuacji nie było. Bo gdyby faktycznie ludzie, którzy są reportowani, ci cheaterzy z TikToka byliby reportowani, to ich by nie było, ale ludzie ich reportują. A cheaterzy, którzy mają umiejętności i coś tam czasem sobie używają w tle, są ciężcy do wykrycia, bo faktycznie umieją to zamaskować. Dobrze, spokojnie, trochę się rozjuszyłam. Porównajcie sobie więc te permabany do dożywocia. To gdyby skazano by was na dożywocie bez rozprawy albo zatrudnienia prawnika. I wiem, brzmi to skrajnie, ale jest to dobre porównanie, okej? Macie prawo do obrony, a kiedy wywalacie na grę, tak jak to było w moim przypadku, bo dostałam perma i H W I D bana, kupę siana w tysiącach złotych, to powinniście móc pokazać dowody. Problem w tym, że Riot na przestrzeni lat przyznał się do błędu tylko parę razy. Inaczej jednak wygląda to oczywiście w przypadku twórców. Więc zamiast normalnie, jak to bywa w przypadku prawa, trzeba udowodnić czyjąś winę, to tutaj trzeba bronić się przed zarzutami i udowodnić swoją niewinność, co jest oczywiście w tym przypadku, bo Riot nie bierze tego pod uwagę, niemożliwe. Stronniczość jest widoczna i można byłoby mówić o wielu, wielu rzeczach w tym temacie. Nie będę wymieniać w tym przypadku po nikach, ale kiedy wy dostajecie muty i bany za toksyczność, to oni twórcy na oficjalnym Twitch Valorant Polska wyzywają innych i jeszcze dostają za to kasę. To samo tyczy się smurfowania i wszystkich serii typu dwadzieścia dni do Radianta od zera. Ci ludzie smurfują wasze piki za zgodą Riotu, a chyba każdy się zgodzi, że chociaż raz grał na Smurfa w Enemy i nie było to przyjemne. Riot ostatnio nawet miał w planach banowanie ludzi, którzy jawnie boostują się w five stackach. Ciekawe, co się stanie, jak twórcy grający five stacki z widzami będą traktowani, gdy grają z Ironami mając Immortala. Zobaczymy. Pewnie ich to nie będzie dotyczyć. Jeżeli jednak chodzi o permabany, to takich przypadków mamy dużo w community. I może będzie to tylko moja opinia. Bo pamiętajmy, że ludzie podpisani pod Riotem mają trochę ograniczone słownictwo, jeżeli chodzi o narzekanie, bo niektórzy powiedzieliby, że ja w tym momencie narzekam. Ale chodzi mi o to, że bagatelizowanie problemu banów jest na pewno najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, kiedy w końcu nasze community polskie o tym mówi. Bo ja jako osoba, która dostała tego bana jakiś czas temu, Byłam w sytuacji, kiedy nie wiedziałam, co z tym zrobić i nie było nikogo, kto mógłby się tym zająć. Albo, nie wiem, wytłumaczyć mi, dlaczego to tak działa. I oczywiście nie zamierzam robić nagonki na ludzi, którzy są podpisani pod Riotem za to, że mają odbanowywane konta, bo mają kontakt prywatny i jeszcze ogranicza ich regulamin, więc nie mogą mówić o tym, co tak naprawdę się dzieje. Jednakże pewnego rodzaju znaki na niebie mówią mi, że to, co my robimy, na przykład ja, trzysta sześćdziesiąt dziewięć lub Hedzior, że nagłaśniamy całą tą sytuację, im się nie podoba. Patrzę na przykład na tego screena, nie wiem, po co polubił ten komentarz. Ale dobrze, resztę zostawimy sobie na podsumowanie. Jeżeli chodzi o regulamin, to mówi on, dosłownie cytując tutaj, zależy nam na tym, aby nasz ekosystem gwarantował integralność rywalizacji i traktowanie wszystkich graczy z takim samym szacunkiem. Uważamy, że kary za uciążliwe zachowania powinny być adekwatne do standardów i potrzeb naszej społeczności. Sankcje powinny odnosić do konkretnego przypadku takiego zachowania, zamiast polegać na zbytnich represjach. To teraz proszę mi powiedzieć, gdzie według Riotu potrzeby naszej społeczności są brane pod uwagę, skoro potrzebą jest możliwość odwołania się od banów? No trochę sobie przeczą, nie będę mówić. Jeżeli chcecie coś jeszcze wiedzieć na temat Riotu, to w weekend z dziesiątego na trzynastego stycznia wlepili oni najwięcej banów w historii i to było prawie siedem zawieszeń na minutę. Czy wchodzimy w moment, kiedy oni dosłownie chwalą się tym, ile banują osób? Ja bym chciała znaleźć statystyki, ile ludzi z tych siedmiu osób na minutę jest faktycznie zbanowanych prawidłowo, a ile nie. <laughs> Bo to, to mogłoby być ciekawe. Bo dla nich liczy się szybkość wykrywania, a nie to, jak dobre jest to wykrywanie. I nie wiem, czy po prostu to jest złe podejście pod tym względem, bo nie zamierzam mówić, że bany nie powinny istnieć. Bardziej nie chodzi o to, że te bany występują, tylko że nie można się od nich odwołać. Bo oczywiście, bardzo dobrze, że cheaterzy są banowani, ale ze wszystkiego, co mówi Riot, pokazują, że lepiej robić masówkę, niż faktycznie starać się tych ludzi wykrywać rzetelnie. I jak chcą prowadzić taką politykę masowego reportingu i banowania, to niech dadzą opcję na odwoływanie się, bo przy takiej ilości tych banów na pewno jest szansa, że się pomylą. I z szacunku do ludzi, ich własnych graczy, powinni dać możliwość odwołania się, gdy ludzie wydają taką kupę siana. Bo to nie są jakieś tam złotówki, to naprawdę czasami wchodzi w setki. I to wygląda po prostu z ich strony jak wielkie splunięcie w twarz osobom, dzięki którym mają kasę. A więc czas przyszedł na podsumowanie. Po pierwsze, to co mówią o Vanguardzie, to są domysły osób, które ogarniają tego typu programy i wiedzą, czym są właśnie tego typu jak Vanguard. Jeżeli chodzi o powody banów, to nigdy nie będziemy w stu procentach pewni, za co te bany są, póki sam Riot tego nie potwierdzi, a jak dobrze wiemy, to zapewne się nigdy nie wydarzy, chyba że coś się może jednak zmieni. Bierzcie jednak to, co powiedziałam z przymrużeniem oka, nie bądźcie tacy przewrażliwieni na punkcie pewnych rzeczy i miejmy nadzieję, że jeżeli nawet takiego bana dostaniecie, to będzie można się odwołać. Dla bezpieczeństwa jednak nie używałabym raw cela ani rzeczy, które ingerują w samą grę, Ale jeżeli chodzi o Spotify i Discorda, to nigdy nie chodziło o ryzyko związane z nimi, a bardziej o metaforę. Po drugie, przejdźmy do tej metafory. Kiedy twórcy mówią o tym, że Spotify lub Discord są banable, to nie chodzi o to, o to, że są naprawdę banable. To jest metafora do tego, że można dostać bana za wszystko i że tak naprawdę nie wiemy za co konkretnie. I ludzie, którzy tego nie rozumieją i wyśmiewają się, że z Discorda i Spotify nie można dostać bana, nie rozumieją tego, jak też niektórzy twórcy, którzy wyśmiewają się z tego, tak naprawdę bagatelizując temat, ale to też jest inna sprawa. Po trzecie, ja rozumiem, że twórcy, którzy są podpisani pod Riotem, nie mogą wypowiedzieć się w pełni szczerze, ale jeżeli są podpisani, mają regulamin i nie mogą go złamać, to niech chociaż sobie nie robią z tego beki, bo to ubliża osobom, które naprawdę to spotkało. Ja rozumiem, że jeżeli samemu się nie było w takiej sytuacji, to ciężko uwierzyć, że można dostać bana bez jakiejś takiej winy faktycznej, bo ja sama myślałam na początku, że bany dostają tylko cheaterzy i gram sobie spokojnie, aż do pewnego momentu, kiedy samej mi się to przydarzyło. Jako osoba, która wie, jak to jest, zdaję sobie z tego sprawę, że dla osób z trochę inną perspektywą może to wyglądać inaczej, ale naprawdę warto zaufać, nie każdy, kto dostaje bana, jest cheaterem i nie warto bagatelizować tego tematu ani go wyśmiewać. Po czwarte, film ma na celu nagłośnienie sprawy i nie chodzi mi też o to, żeby bany teraz w ogóle nie istniały i czy też biegali sobie wolno po rankedach. Chodzi o to, że jak już są te bany, tak jak powiedziałam wcześniej, w takim szybkim tempie nadawane bez konieczności takiego sprawdzenia tego, to niech chociaż będzie możliwość pokazania, że nie jest się winnym, bo to o to chodzi, by móc się obronić, bo w prawie nie działa to tak, że trzeba komuś udowodnić swoją niewinność. Nie, to oni mają udowodnić tobie winę, a jak zabierają ci dowody i nie mogą ci pokazać, za o co jest oskarżony tak naprawdę, to nie ma sensu. Kolejną rzeczą jest stronniczość, o której dobrze wiecie, mogłabym o niej gadać i gadać i pokazywać wam dowody na to, że Riot traktuje streamerów zupełnie inaczej niż nas jako normalnych graczy i my dla nich jesteśmy po prostu zwykłymi N P C-tami. Nie chcę rzucać ksywami, ale jeżeli trochę siedzicie w community, to może widzicie jakieś takie zgrzyty między wizerunkiem Riotu a tym, co pokazują i jaki wizerunek mają inni twórcy i co przedstawiają, ale to tylko może takie moje widzimisię. I tak jeszcze na koniec pokażę wam tutaj, bo tych ludzi jest naprawdę sporo. Jeżeli jesteście kimś, kto też dostał bana, to pamiętajcie, że na moim Discordzie jest zakładka bany, gdzie możecie pokazać swoją historię, bo naprawdę ludzie dostają bana grając w Satisfactory albo cheatując w Minecrafcie i Vanguard wykrywa to, bo skanuje wam kompa w trakcie tego. Cheaty, które nie są do Valoranta, tylko do jakiejś innej gry i bierze to za coś, co nie jest żadnym zagrożeniem dla Valoranta. Więc jeżeli macie jakieś historie, jesteście jedną z takich poszkodowanych osób, to teraz zwracam się do was. Możecie zawsze napisać. Mam nadzieję, że coś się uda i że kiedyś nasze konta wrócą do nas. Chociaż niektórzy twierdzą, że jeżeli masz bana sprzed dwóch lat, to jest on przeterminowany i nie można się już od niego odwołać, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Nagrywam to po zmontowaniu tego filmu rano, ósmego sierpnia, po tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce.
I chciałabym dorzucić parę groszy, bo ta drama została tak rozdmuchana i uważam, że ludzie trochę zgubili też sens, że to jest konflikt między Riotem a graczami. Trochę zaczęło się to robić personalną bitwą między community i między twórcami poszczególnymi. Nigdy nie chciałam brać udziału w czymś takim. To, że stoję po jakiejś stronie z twórcami, nie jest podyktowane tym, że po prostu ich lubię, to jest swoją drogą, tylko po prostu to nie jest nic personalnego. To jest konflikt, po której stronie jednej są ludzie, którzy chcą tej zmiany, którzy z jakiegoś powodu, może ich też to dotknęło, chcą, żeby Riot coś z tym zrobił. I druga strona, gdzie macie twórców, którzy są podpisani pod Riotem, trochę nie mogą więcej powiedzieć, bo im zabraniają, ale z drugiej strony sami też kręcą bekę z tego całego zajścia, z całej tej dramy, z całego tego problemu z tymi um, banami i wyzywają innych graczy, którzy piszą hashtag J R. Hashtag J R jest inicjatywą, która też powstała dzięki mnie poniekąd, bo ta grafika, która to jest moja, jakbyście nie wiedzieli, ale nie przypisując sobie żadnych tutaj zasług, bo to nie są zasługi. Hashtag J R był tylko po to, żeby pokazywać, że ten problem istnieje. To, co ten skrót oznacza, to jest jedno. Trzeba czasami podbić, podgrzać i może był taki zamiar przy tym hashtagu, ale jest on bardzo adekwatny. Ten hashtag jest widoczny pod wieloma filmami i kiedy wchodzicie w komentarze, to widać to J R. Jak się czasami da taki merytoryczny komentarz pod jakimś filmem, to ludzie nie zawsze to odczytają, bo im się nie chce, a tak to macie taki po prostu sygnał, że ludzie, którym się to nie podoba, istnieją i ten hashtag J R istnieje. I tylko po to to jest, żeby uświadamiać ludzi, że to nie jest wymysł. I możecie sobie to brać jako jakąś propagandę czy jakoś coś, bo ludzie tak pisali, ale uważam, że to jest na pewno lepsze niż wyzywanie ludzi za ich własne poglądy, bo jeżeli nie podoba ci się to, że ktoś pisze ten hashtag J R i ma jakieś zdanie na temat tej całej dramy i chce, by te bany były jakkolwiek możliwe do odwołania, to jakby <clears throat> nie twoja sprawa. To jest jego zdanie, nie ma co wyzywać. Jeżeli dorosły facet na streamie, gdzie jest mnóstwo widzów, wyzywa takich ludzi, to mi ręce opadają. <clears throat> Bo uważałam, że jak macie dyskusję z dorosłymi ludźmi, to można podyskutować, jeżeli to już wchodzi na jakieś takie prywatne tematy. Jakieś takie coś więcej niż tylko jakiś taki konflikt między Riotem a graczami, kiedy to już wchodzi na coś wyżej. Jeżeli macie jakieś swoje własne zdanie, to podyskutujmy po prostu, a nie, że wyzywamy się na lewo i prawo. Bo mam wrażenie, że niektórzy ludzie zgubili sens tej, tej sytuacji z tymi banami i uważa, że wszystko to jest dla wyświetleń i podkręcania jakichś emocji. My nagrywaliśmy film wczoraj, czy to ja, czy to Hedzio, czy to trzysta sześćdziesiąt dziewięć, tylko dlatego, że Kereme nas do tego trochę wystawił po tym streamie, że trzeba było się do tego odnieść. Chyba żaden z nas nie chciałby patrzeć bezczynnie na to, jak ktoś wyśmiewa problem, który my poruszamy od paru tygodni, chcąc zrobić z tego coś naprawdę znaczącego, kiedy ktoś to po prostu ucina, bo ma takie widzimisię. No bo sorry, to, że mu Riot każe powiedzieć coś, a to, że robi z tego bekę i podkręca to dla zasięgów, to jest drugie, okej? Można było po prostu dać suche fakty, powiedzieć to, co się miało powiedzieć o tym mass reporcie, co kazał Riot powiedzieć i tyle. Nie trzeba było z tego robić całej tej szopki. Ale dobra, to jest tylko moja opinia. Nie wyzywajcie mnie, bo najwyraźniej są do tego tendencje. Pamiętajcie, że hashtag J R to jest i wyłącznie przypomnienie ludziom, że ta sprawa istnieje i tyle. A grafikę możecie sobie używać. Podoba mi się szczerze. No. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, przetrwaliście mój yapping, to dziękuję wam bardzo. Miłego dnia wam wszystkim. Napiszcie w komentarzach, co tam sądzicie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki.